Cześć, z tej strony Piotrek. Jeżeli tu jesteś, to prawdopodobnie albo w tym roku był Twój egzamin ósmoklasisty, albo jesteś rodzicem, nauczycielem, interesuje Cię temat egzaminu ósmoklasisty. W tym filmie pokażę Ci kilka kluczowych statystyk, wyników, ile było osób na egzaminie ósmoklasisty i tak dalej. Wszystkie te dane są to dane publiczne opublikowane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną. Są to bardzo świeżutkie dane, bo z datą dzisiejszą, wtedy kiedy nagrywam ten film, trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale zanim zacznę, jestem ciekaw, jeżeli to był właśnie w tym roku twój egzamin ósmoklasisty, jakie były twoje wyniki, czy jesteś zadowolona, zadowolony, czy też nie. Pochwal się koniecznie w komentarzu swoimi wynikami z egzaminu ósmoklasisty. No to lecimy. Dane dotyczą wyłącznie maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dane nie obejmują egzaminu w czerwcu. Terminu czerwcowego, jak się okazuje, ponad trzy tysiące osób zdawało w terminie czerwcowym egzamin ósmoklasisty w tym roku. Liczba zdających to około pięćset dziesięć tysięcy, bardzo dużo, chyba rekord. W tym trzynaście tysięcy osiemset uczniów to byli obywatele Ukrainy. Wiemy, dlaczego tak się dzieje. I około czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące uczniów zdawało egzamin ósmoklasisty w wersji standardowej, a około trzydzieści sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt rozwiązywało zadania w arkuszach w formach dostosowanych, tak? Czyli wszelkie tematy dyslekcji i tak dalej. Jakie języki obce nowożytne wybierali uczniowie? No, wyników tutaj zaskakujących nie ma. Ponad dziewięćdziesiąt siedem procent, a nawet prawie dziewięćdziesiąt osiem procent to język angielski. Potem język niemiecki jeden przecinek siedemdziesiąt pięć procent, język rosyjski zero przecinek trzydzieści jeden procent, pozostałe języki to było zaledwie pięć setnych procenta, więc bardzo, bardzo, bardzo mało. Średnie wyniki z poszczególnych przedmiotów. No, tu już jakiś konkret. I widzimy, język polski sześćdziesiąt sześć procent, matematyka słabiej pięćdziesiąt trzy procent, język angielski sześćdziesiąt sześć procent, język niemiecki pięćdziesiąt trzy procent. Czyli widzimy, że języki poszły lepiej, przynajmniej jeżeli chodzi o polski i angielski. Matematyka, no, zazwyczaj sprawia wiele problemów. A jak wyglądały wyniki uczniów obywateli Ukrainy? Tak jak już wspominałem, odczytałem, trzynaście tysięcy osiemset uczniów obywateli Ukrainy około podeszło do egzaminy. I tu taka ciekawostka, że widzimy, że dwadzieścia pięć procent ponad spośród nich wybrał język rosyjski, bo prawdopodobnie znali dobrze ten język, tak, więc to był naturalny wybór. Ponad siedemdziesiąt trzy procent wybrało język angielski, no i tutaj jakaś drobnica wybrała niemiecki jeden przecinek trzynaście procent i już bardzo, bardzo mało, pięć setnych procenta wybrało pozostałe języki. I jakie były tutaj wyniki z tych przedmiotów? Tak, z polskiego czterdzieści pięć procent. No wiadomo, naturalne, że Eee, raczej nie będzie to wynik porównywalny z uczniami z Polski. Matematyka, no tutaj też słabo, trzydzieści siedem procent, język angielski czterdzieści sześć procent, no i widać język rosyjski dziewięćdziesiąt procent, czyli bardzo dobry wynik, czyli po prostu jak ktoś już zdał ten rosyjski bardzo dobrze, no to wiadomo, naturalny wybór, wybierał ten rosyjski i zdawał go na bardzo wysokim poziomie. Najwyższe wyniki, czyli wyniki top dziesięć procent, jeżeli chodzi o wynik z egzaminu. Język polski ponad dwadzieścia jeden tysięcy uczniów, czyli cztery przecinek sześć procent zdających uzyskało wynik od dziewięćdziesięciu do stu procent. Matematyka, wow, aż siedemdziesiąt cztery tysiące ponad uczniów, czyli piętnaście przecinek siedem procent zdających. Język angielski aż sto trzydzieści dziewięć procent, prawie sto, sto trzydzieści dziewięć tysięcy, prawie sto czterdzieści tysięcy uczniów, czyli prawie trzy dziesiąte, tak? Prawie trzydzieści procent zdających miało wynik od dziewięćdziesięciu procent z angielskiego, no ale wiadomo, no ten angielski jest i łatwym językiem, i bardzo obecny wokół nas. Język niemiecki ponad tysiąc uczniów zdało na powyżej lub równe dziewięćdziesiąt procent, co stanowiło dwanaście przecinek osiem procent zdających. No i tutaj takie wnioski, także no najtrudniej z tego polskiego uzyskać topkę, czyli po prostu tam jest dużo pewnie takich też może, wiadomo, subiektywizmów i tak dalej przy tej pracy pisemnej. W matematyce większa część uczniów uzyskało top, czyli łatwiej ją wyćwiczyć tak na idealnie stuprocentowy wynik. No a angielski wiadomo. Jeżeli chodzi o angielski, no to on jest obecny bardzo mocno, jest łatwy, więc no mówiąc wprost, trzeba się postarać, żeby z angielskiego mieć słaby wynik, ale jak się potem okaże w tym filmie, rzeczywiście można mieć też słaby wynik z angielskiego, bo byli tacy uczniowie. Okej, przejdźmy dalej. Najwyższe wyniki. I tutaj Centralna Komisja Egzaminacyjna chciała wyfiltrować osoby, które ze wszystkich egzaminów, trzech, które zdawali, miały wynik od dziewięćdziesięciu do stu procent. I widzimy, że było dziesięć tysięcy osiemset siedemnaście takich osób, więc gratulacje, brawo dla tych osób, to naprawdę super wynik i widać, że bardzo, bardzo, bardzo mało było tych osób, bo ponad pięćset tysięcy osób zdawało egzamin ósmoklasisty, więc żeby być w takim topie, takim elitarnym gronie, trzeba było się naprawdę bardzo mocno postarać. Zaledwie około dwa procent osób uzyskało taki wynik ze wszystkich egzaminów. Wyniki egzaminu w zależności od płci uczniów. No to zobaczymy, kto był lepszy, chłopacy czy dziewczyny. Język polski siedemdziesiąt procent średnio dziewczęta, sześćdziesiąt dwa procent chłopcy. No raczej taki trend jest Zawsze w szkole. Matematyka to już minimalnie lepsi chłopcy. pięćdziesiąt cztery procent średnio chłopcy, pięćdziesiąt trzy procent dziewczęta. No też z takich doświadczeń szkolnych to obserwowałem, że minimalnie zawsze chłopcy byli lepsi w matmie, ale dziewczyny nie odstawały. Angielski tutaj sześćdziesiąt siedem procent średni wynik dziewcząt, sześćdziesiąt cztery procent chłopców, czyli dziewczyny wygrały. I w niemieckim też wygrały dziewczyny, pięćdziesiąt sześć procent średni wynik dziewcząt, czterdzieści dziewięć procent średni wynik chłopaków. Ok, zobaczmy dalej. Egzaminu w zależności od lokalizacji szkoły, czyli tutaj Centralna Komisja Egzaminacyjna posegregowała tak na mieszkańców wsi, małych miast do dwudziestu tysięcy mieszkańców, miast od dwudziestu do stu tysięcy mieszkańców i miast powyżej stu tysięcy mieszkańców. No i widzimy tak, jeżeli chodzi o język polski, najlepiej z dużych miast, sześćdziesiąt dziewięć procent, to był najlepszy wynik. Potem te średnie miasta oraz wieś po sześćdziesiąt pięć procent, a najgorzej w małych miastach do dwudziestu tysięcy mieszkańców. Jak było z matmą? No też tutaj miasto powyżej stu tysięcy mieszkańców, średni wynik sześćdziesiąt procent. Drugie miejsce miasto średnie, pięćdziesiąt trzy procent średni wynik. Potem trzecie miejsce wieś, pięćdziesiąt jeden procent i najgorzej czterdzieści dziewięć procent średnio w małym mieście do dwudziestu tysięcy mieszkańców. A jeżeli chodzi o język angielski, no to tu widzimy, że im większa miejscowość, tym lepszy wynik. Tutaj widać tą relację dalej. Każdy słupek kolejny jest wyższy, czyli od sześćdziesięciu procent na wsi, średni wynik z angielskiego, do siedemdziesiąt cztery procent w dużym mieście. Tak, ponad sto tysięcy mieszkańców średnio. No ciekawi to, że w języku polskim i w matematyce akurat po prostu w małym mieście był najgorszy wynik, że mieszkańcy wsi tutaj w wynikach wyprzedzili. Ciekawe to jest, ale może macie jakiś pomysł, dlaczego tak jest? Chętnie przeczytam w komentarzu. Ja nie mam konkretnego pomysłu. Tutaj jeszcze Centralna Komisja Egzaminacyjna pokazuje takie przykładowe rozwiązania, tam zadań dalej, ale w tym filmie akurat skupiam się na statystykach. A w tej części nagrania przejrzymy sobie rozkłady wyników i parametry statystyczne, czyli wykresy, naprawdę będą ciekawe spostrzeżenia. Zobaczmy najpierw rozkład wyników uczniów z języka polskiego. Ten rozkład jest kształtem zbliżonym do takiej krzywej rozkładu, krzywej Gaussa. Jest trochę przechylony do przodu, czyli te Mediana była powyżej pięćdziesięciu procent i widzimy tak, najbardziej popularny wynik to było albo siedemdziesiąt jeden, albo siedemdziesiąt trzy procent. Tutaj był szczyt tego rozkładu. Słabych wyników było bardzo mało. Można powiedzieć, że poszedł dobrze ten egzamin z języka polskiego, patrząc na ten rozkład. Ale zobaczcie, co się stanie, jak spojrzymy na egzamin z matematyki. Pojawia się teraz ostatnio w wynikach taka anomalia, że są tutaj dwa, dwie górki. I mamy górkę tak, około tutaj dwadzieścia procent i dziewięćdziesiąt sześć procent. No, można jakieś wstępne tutaj wnioski ukuć. Mój wniosek jest taki. Generalnie kiedyś trzy cztery lata temu ta górka wyglądała tak i tutaj zjazd w dół. Dużo tu wyników przeszło do przodu, tworząc drugą górkę. Moja ocena jest taka, troszkę teraz wymagania są mniejsze, jest troszkę łatwiej, więc łatwo przejść tutaj, zrobić transformację siebie i z wyniku słabego przejść do wyniku dobrego bądź bardzo dobrego, bo jest też troszkę chwilowo mniejsze wymagania są na egzaminie ósmoklasisty jeszcze w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tak będzie. I generalnie tak, matma, tak, polski, jakoś tak coś się zawsze umie ten tekst zinterpretować, napisać. Angielski też, czy też inny język jak się bierze, to raczej go się już umie. Matmy trzeba się wyuczyć i generalnie ci, co podeszli, a nie dam rady, albo a jakoś to będzie, no to gdzieś są tutaj. A ci, co podjęli się nauki, przerobili zadania, odpowiednie kursy, chodzili na korepetycje, czy po prostu sami z siebie włożyli wkład, są gdzieś tutaj. Oczywiście też tu jest jakaś część osób, którzy są na tyle zdolni, że nie potrzebują dodatkowych korepetycji, kursów i tak dalej, bo są na tyle zdolni, tak? Bo są takie głosy, że a matma jest prosta. No dobra, no to skoro jest prosta, to dlaczego tutaj sześć procent zdających na przykład miało tylko dwadzieścia procent, ponad pięć procent zdających miało tylko szesnaście procent jako wynik i tak dalej, że tu jest duża górka osób w otoczeniu właśnie dwudziestu procent, tak? No, dlatego, że trzeba tej matmy się nauczyć i te osoby, co się uczyły, są tutaj, a te, co albo przekładały tą naukę, albo się poddały, albo stwierdziły błędnie, że, bo ktoś im mówił, że matma jest prosta, nie trzeba się tego uczyć, no to są prawdopodobnie tutaj. Spójrzmy na język angielski. No i też tu jest podwójna górka, czyli widzimy tak, tutaj w okolicach też dwudziestu procent, tyle że w matmie tam ta górka na słabym wyniku, na słabych wynikach była większa niż na dobrym wyniku, to tutaj jest na odwrót, to jeszcze w takiej bardzo zwiększonej proporcji, czyli tutaj tylko dwa procent uczniów było na tej górce dwadzieścia procent wynik, tak? A natomiast tutaj górka bodajże dziewięćdziesiąt sześć procent, to jest sześć procent uczniów zdających. Jest to duża górka i interpretacja jest taka, że no, angielski jest prosty i jest w otoczeniu nas. Obiektywnie jest to prosty język, więc łatwo tutaj wejść w tą strefę ponad dziewięćdziesiąt procent. No ale jednak są te wymagania, jest gramatyka i też trzeba się tego angielskiego poduczyć, choć też domniemuję, że jak już typowy uczeń, uczennica mają się uczyć, to pewnie wolą się uczyć angielskiego niż matmy, tak? Dlatego tak to wychodzi. Natomiast też górka w około wyniku dwadzieścia procent pokazuje, no, że jak totalnie olejesz temat, no to też możesz słabo napisać ten egzamin. Tak to wszystko się prezentuje. No ciekawe, jeszcze cofnę tutaj, że te rozkłady wyników tak różnie wyglądają, no i pewne wnioski można wyciągnąć. Dobra, lecimy dalej. Tutaj takie ciekawostki, typu francuski. Bardzo mało osób zdawało francuski, ale zobaczcie, tutaj tak, no generalnie czterdzieści jeden procent zdających uzyskało sto procent, czyli no to jest dla takich jakby najczęściej ten francuski na przykład wybierają tacy fanatycy, że specjalizują się we francuskim, już pewnie się uczą dodatkowo bardzo dużo, no i oni zdają najczęściej na sto procent, to, ale zdarzają się też osoby, że nie wiem, no czy dla picu, czy dla beki wezmą ten francuski i mają wynik jedenaście procent, czy też pięć procent, co tutaj jest na wykresie pokazane, więc tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. Język hiszpański, u, no to tutaj podobna sytuacja jak z francuskim, także głównie wybierają ten hiszpański tacy fanatycy tego języka, pasjonaci, no i oni raczej w bardzo łatwy sposób uzyskają maksa. Tak? Język niemiecki, no on jest trochę tutaj bardziej popularny, ale tak, widzimy, że mm, no jest taki górka na sto procent mocna, czyli jest jakaś grupa tych jakby fanatyków tego języka, co maksują wynik, ale tutaj widzę niemiecki, że też dużo jest jakby słabych wyników, czyli jakby tu podzielić na pół poniżej pięćdziesięciu procent wynik, no to jest spora grupa osób, co wybiera ten niemiecki i tak słabo idzie, czyli porównując na przykład niemiecki, który jest wśród uczniów polskich drugim najpopularniejszym językiem, a angielski, no to chyba łatwiej jest osiągnąć z angielskiego top wynik niż z niemieckiego. Pomijam oczywiście takich fanatyków językowych, co zdają na maksa, bo po prostu lubią ten język, nauczyli się, no z różnych powodów znają ten język bardzo dobrze. Język rosyjski, no tutaj widzimy dużo wyników w okolicach stu procent, tak? Czyli to też uczniowie z Ukrainy, którzy znają ten język i właśnie tutaj podbili ten wynik.
I tutaj takie parametry statystyczne, to spójrzmy na to. Tylko tutaj to dotyczy tych arkuszy, nie, nie dotyczy arkuszy z dysleksją osób i tak dalej, tylko klasyczny arkusz, czyli tak. Język polski średnia sześćdziesiąt sześć procent, minimum zero, czyli gdyby ktoś to napisał na zero, maksimum oczywiście sto. Mediana, czyli te, ten wynik, który dzieli na pół idealnie pulę wyników, to sześćdziesiąt dziewięć procent, no całkiem nieźle. Dominanta, czyli najpopularniejszy wynik siedemdziesiąt trzy procent. I matematyka. W takim standardowym arkuszu też około czterysta siedemdziesiąt trzy tysiące uczniów. Średnia pięćdziesiąt trzy, czyli tutaj, no jak zawsze ta matma idzie gorzej, pięćdziesiąt trzy procent, mediana też podobna, tu pięćdziesiąt dwa procent, czyli połowa uczniów zdało do pięćdziesięciu dwóch procent, a połowa uczniów pięćdziesiąt dwa lub wyżej. Tak. Język angielski czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy uczniów podchodziło, średnia sześćdziesiąt sześć, czyli podobnie jak polski, ale mediana wyższa, czyli ten połówkowy wynik siedemdziesiąt pięć procent. No tak jak już wspominałem, angielski jest popularny i jest po prostu łatwy, więc to jest chyba najłatwiejszy egzamin, tak słuchając się głosu, a też patrząc na praktykę. No tutaj inne wyniki. Francuski widać mediana dziewięćdziesiąt pięć, hiszpański osiemdziesiąt sześć, czyli te języki, no mówię, biorą to raczej tacy fanatycy tych języków, tak samo jak włoski, chociaż de facto włoski zdało tylko osiem osób. Tak, no można tutaj zinterpretować parę rzeczy. Co tam jeszcze dalej komisja zaproponowała? Eee, tak, a tu jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, tak, czyli wyniki obywateli Ukrainy polskim. No widzimy te wyniki, no mało jest tu sto procent, no ale to jasne, jak się nie uczysz polskiego od dziecka, to, to ciężko jest osiągnąć ten topowy wynik, więc tutaj jest to trochę przesunięte. Tutaj trudno interpretować, no niby można powiedzieć, że tutaj są uczniowie, którzy jakiś wkład wnieśli w naukę, tutaj tacy, którzy no nie bardzo, tak to można wstępnie zinterpretować. Matematyka, mm, to mnie trochę dziwi, bo jednak ta matematyka jest uniwersalna. Tak wykres matematyki i rozkład wyglądał jeszcze trzy cztery lata temu z egzaminu ósmoklasisty podobnie, może tutaj było więcej wyników, o tak. Eee, no może trochę wzięli tak na dystans ten egzamin i za bardzo się nie przykładali, stwierdzili, będzie co będzie i stąd tak wyglądają wyniki, ale widać, że no były osoby, parę procent osób, co zdało na powyżej dziewięćdziesiąt procent z matematyki z Ukrainy.
Język angielski. O, no to widzimy tutaj, no jest jakaś pula osób, co zdała topowo, powyżej osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a też jest bardzo spora pula osób, która zdała słabo na około dwadzieścia procent. Tak, no można ten angielski znać, ale pewnie ta gramatyka też dużo, dużo, duży ma wpływ. No można tutaj poczytać parametry sobie. Tak. No i to jest na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze odczucia po egzaminie ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego.